We wtorek siódmego maja w Policach równolegle odbyły się dwie uroczystości zaprzysiężenia nowych samorządowców, którzy w trakcie kadencji dwa tysiące dwudziestego czwartego do dwa tysiące dwudziestego dziewiątego mają pełnić funkcje radnych miejskich i powiatowych. Inauguracyjną sesję Rady Miejskiej w Policach dziewiątej kadencji poprowadził radny senior Stanisław Łabuz. W trakcie obrad samorządowcom wręczono zaświadczenia o wyborze na radnych. Następnie osoby podejmujące się działań na rzecz dobra publicznego złożyły uroczyste ślubowanie, deklarując uczciwość, sumienność i rzetelność przy podejmowaniu działań. Tekst roty przeczytał najmłodszy z radnych Krzysztof Kubistal.
Ślubuję uroczyście obowiązki radnego sprawować godnie, rzetelnie i uczciwie, mając na względzie dobro mojej gminy i jej mieszkańców.
W trakcie wtorkowej sesji w tajnym głosowaniu dokonano wyboru przewodniczącego. Na czele nowej rady stanął Artur Echaust, który pokonał Ireneusza Todorskiego stosunkiem głosów dziesięć do dziewięciu.
To już trzecia moja kadencja. Miałem okazję obserwować poczynania poprzedników. Są na tej sali, są dzisiaj czynnymi radnymi. Myślę, że cenne doświadczenie, które nabyłem przez te ostatnie lata dzięki panom, panu Andrzejowi Rogowskiemu, Grzegorzowi Łupniarzowi, wcześniej Witoldowi Królowi, na pewno zaprocentuje i pozwoli mi skutecznie, dobrze i płynnie prowadzić te obrady.
Głównym punktem sesji było zaprzysiężenie nowego burmistrza. Krystian Kowalewski w drugiej turze wyborów uzyskał siedem tysięcy siedemset jeden głosów i z poparciem ponad sześćdziesięciu procent wyborców zajął miejsce Władysława Diakuna, który tę funkcję sprawował nieprzerwanie od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego ósmego roku.
Obejmując urząd burmistrza gminy, uroczyście ślubuję, że dochowam wierności prawu, a powierzony mi urząd sprawować będę tylko dla dobra publicznego i pomyślności mieszkańców gminy. Tak mi dopomóż Bóg.
Nowy burmistrz podziękował między innymi Stanisławowi Szymaszkowi, który jako pierwszy po powołaniu samorządów objął stanowisko burmistrza Polic.
Tworzył naszą gminę, budował powiat policki. Dziś przez lata może już trochę zapomniany, ale w mej pamięci ma miejsce na zawsze.
Krystian Kowalewski podziękował także swojemu poprzednikowi Władysławowi Diakunowi, który stanowisko burmistrza piastował przez sześć kadencji.
Przed nami wielkie wyzwania. Obwodnica Polic, budowa nowej oczyszczalni ścieków, modernizacja dróg i zasobów komunalnych. Chcemy przywrócenia świetności Łarpi i ośrodka wypoczynkowego w Trzebieży. Police mają dużo wody i powinny wykorzystać ten atut. Równolegle trwa dyskusja o przyszłości obszarów przemysłowych naszych zakładów. To szansa na ważne inwestycje. Trwają prace nad zachodnim obejściem Szczecina i przeprawą tunelową Police Święta. Po realizacji tych zadań pojawią się nowe szanse i możliwości dla Polic i dla naszych mieszkańców. Widzimy te możliwości i chcemy im pomóc. Aby tak się stało, chcemy zbudować duże porozumienie w Radzie Miejskiej w Policach. Nie chcemy zaczynać od targów politycznych i handlu stanowiskami. Chcemy porozumienia z tymi, którzy chcą dobrej przyszłości dla Polic i dla mieszkańców gminy Police.
Wiceprzewodniczących oraz wiceburmistrzów poznamy prawdopodobnie na kolejnej sesji Rady Miejskiej w Policach. Tego samego dnia odbyła się uroczysta sesja Rady Powiatu w Policach. Obrady poprowadził radny senior Janusz Szwed.
Obowiązkiem wybranych radnych jest więc dołożenie wszelkich starań, aby sprostać pokładanym w nich nadziejom. Powierzony im mandat powinni wykonywać sumiennie i rzetelnie, starając się jednocześnie aktywnie uczestniczyć w społecznym, gospodarczym i kulturalnym życiu powiatu polickiego.
Tradycyjnie przed przystąpieniem do porządku obrad nowo wybrani samorządowcy złożyli ślubowanie, obiecując, że swoje obowiązki będą wypełniać godnie i z należytą starannością, mając na względzie dobro całego powiatu i jego mieszkańców. W uroczystej sesji uczestniczyło dziewiętnastu radnych. Przewodniczącym Rady Powiatu został Janusz Szwed, który przejął od swojego poprzednika Cezarego Arciszewskiego symboliczny łańcuch. Decyzją wymaganego kworum wybrano także wiceprzewodniczących. Zostali nimi Danuta Chylewska-Kęsy oraz Adam Pacholik. Obydwoje uzyskali po trzynaście głosów. Na funkcję starosty polickiego zaproponowano jednego kandydata, Shivana Fatę. Reprezentant Koalicji Obywatelskiej uzyskał bezwzględną większość głosów ustawowego składu Rady. Po dziesięciu latach na tym stanowisku dotychczasowy starosta Andrzej Bednarek przekazał swojemu następcy symboliczny łańcuch.
Obiecuję, że będę pracował na dwieście procent i nie zawiodę Państwu, którzy na mnie głosowali. Moi wyborcy oddali mi bardzo silny mandat i to też uprawnia mnie do tego, żeby z dumą chodzić i reprezentować wszystkich moich wyborców w powiecie polickim.
Kandydaturę na wicestarostę i członka zarządu zgodnie z obowiązującymi przepisami zgłasza starosta. Shivan Fateh na swojego zastępcę wskazał Damiana Walczaka. W tajnym głosowaniu kandydat uzyskał poparcie siedemnastu radnych i tym samym objął nową funkcję.
To, co mogę Wam zadeklarować na pewno, to pracę dalej całym sercem dla powiatu polickiego, dla wszystkich gmin w naszym powiecie, zaangażowanie na sto pięćdziesiąt procent i deklaruję otwartość moich drzwi. Każdy z Państwa, jeżeli tylko ma ochotę, czy do pana starosty Szymana Fatę, czy do mnie, drzwi są otwarte. Zapraszamy serdecznie. Ja deklaruję gotowość pracy, chęć pracy i więcej nie będę mówił, tylko idę pracować.
Damian Walczak, by móc pełnić funkcję wicestarosty, musiał zrzec się mandatu w Radzie Miejskiej, który uzyskał podczas kwietniowych wyborów. Natomiast członkiem zarządu został koalicjant Jacek Fabisiak z Gryf dwadzieścia jeden. Jedną z pierwszych uchwał podjętych przez zaprzysiężonych radnych była wysokość wynagrodzenia dla starosty. Ustalono je w kwocie dziewiętnastu tysięcy sześciuset złotych brutto.
W głosowaniu tajnym. Procedura wyboru przewodniczącego.